Mówi pan o linczu medialnym i nazywa pan innych bolszewikami.
Bo się zgodzili być sługusami obozu władzy po to, żeby realizować interes jednej partii.
No tak, ale...
No, jeszcze w dodatku, to co mówię na samym początku, instrumentalne wykorzystywanie aparatu państwa.
Panie pośle...
Do neutralizacji, likwidacji jakkolwiek wrogów politycznych czy przeciwników politycznych, zwłaszcza że to słowo wróg akurat prezes Jarosław Kaczyński użył w kontekście Donalda Tuska, więc jakby Donald Tusk z jednej strony
Został przez Sejmową Komisję Etyki ukarany za użycie tego określenia.
bardzo dobrze, ale z drugiej strony proszę zwrócić uwagę, że Jarosław Kaczyński boi się debaty z Donaldem Tuskiem, boi się nawet pojedynku w Warszawie z Donaldem Tuskiem, jednocześnie nie boi się wykorzystywać czy wprowadzać tego typu prawa po to, żeby walczyć z Donaldem Tuskiem rękami innych. Także przyznam szczerze, że jest to przykład wyjątkowego tchórzostwa. Ta władza degenerowała się w sposób, bym powiedział, skrajnie szybki i moim zdaniem taką tą granicą czy momentem przełomowym były wybory kopertowe, kiedy już dojrzewało w części w nas, że tak dalej być nie może, ale nie sądziłem, że ta władza po takiej nauczce pójdzie jeszcze dalej.
Okej.
Okazało się, że nie wyciągnęli wniosków, tylko poszli jeszcze dalej, bo to, co ich dzisiaj łączy, to są stanowiska i chęć utrzymania władzy za wszelką cenę. Nie chciałem z takimi ludźmi więcej wspólnego. Tyle.
Więc pytam, jak pan ocenia tę decyzję Donalda Tuska i kierownictwa Platformy, czy w zasadzie Donalda Tuska, bo w tej sprawie to jednoosobowo ją podjął, o przyjęciu Romana Giertycha na listy?
No jest bardzo ryzykowna, przyznam się szczerze, i nawet po tych pierwszych opiniach, które słyszałem zwłaszcza od młodych ludzi na kampusie w Olsztynie, no to widziałem, że z taką dużą rezerwą tego podchodzą. Dlatego jeszcze raz mówię, że o wszystkim tak czy inaczej zdecydują wyborcy.
Radio Plus. Sedno sprawy.
Gościem Sedna Sprawy jest dzisiaj Michał Wypij, poseł Koalicji Obywatelskiej i kandydat tejże formacji w wyborach do Sejmu. Wcześniej goszczący w naszym studiu jako polityk Porozumienia, nawet wiceszef Klubu Prawa i Sprawiedliwości w ramach Porozumienia. Dzień dobry, panie pośle, witam serdecznie.
Dzień dobry, panie redaktorze, dzień dobry państwu.
Panie pośle, zacznę od pana wpisu w serwisie X, byłym Twitterze, na temat wczorajszego wyboru członków Komisji Weryfikacyjnej do spraw wpływów rosyjskich. Właśnie trwa w polskim Sejmie pasowanie na bolszewika, czyli głosowanie nad kandydaturami do nielegalnej komisji badającej rosyjskie wpływy. To pan napisał. Pasowanie na bolszewika to chyba jakaś taka klasyczna gorliwość neofity. Jakich znowu bolszewików?
Nie, nie, nie. No, są pewne zasady, których należy się trzymać, standardy demokratycznego państwa prawa, wykorzystywanie instrumentów państwowych do tego, żeby polować na jednego konkretnego człowieka tylko i wyłącznie dlatego, że jest przeciwnikiem politycznym i wprowadzając takie bolszewickie prawo. Zresztą przy okazji każdego czytania w polskim parlamencie tego projektu, zarówno tego pierwszego, jak i tej nowelizacji, zwracałem uwagę, że de facto to jest bolszewickie prawo. To są de facto takie, bym powiedział, białoruskie wzorce walki.
Ale wie pan poseł, co bolszewicy robili, tak? Jak swoich wrogów traktowali bolszewicy? No jakie to bolszewickie prawo, jakie to bolszewickie metody, panie pośle?
Nie no, też oczywiście, już nie mówię o takim jakby krańcowym tym przykładzie, tylko mówię o tym, że o sposobie wykluczania przeciwników politycznych. No, wykorzystywanie instrumentalnie.
No właśnie to sposób Wykańczania przeciwników politycznych przez bolszewików to chyba inaczej wyglądał, panie pośle. To znikali przeciwnicy polityczni, to czystki się odbywały. No naprawdę, jakie to bolszewickie metody?
No to widzę, że tutaj pan redaktor jest szczególnie czuły. Ja przyznam szczerze, ta moja czułość jest nieco...
No nie, no to taki argument ad Hitlerum, tak, tak zwany, czy w tym wypadku druga skrajność, no uważam, że trochę nie przystaje po prostu do tej rzeczywistości. No, gdzie tutaj bolszewizm?
Każdy ma prawo do swojej opinii, to jest moja opinia, zwłaszcza że także opierają na swoich doświadczeniach, czyli na wykorzystywaniu aparatu państwa do tego, żeby próbować złamać część posłów, którzy mają po prostu inne zdanie. W tym wypadku, którzy stali na straży też znowu standardów demokratycznego państwa prawa, miałem na myśli nielegalne wybory. To jest ewidentne polowanie na konkretnego jednego polityka, wykorzystywanie jakby tego całego aparatu władzy i dla mnie to są po prostu bolszewickie wzorce. Czy to się komuś podoba, czy nie. Według mnie to jest dokładnie tego typu działanie i bardziej spycha to nas jako państwo w standardzie realizacji czy rządzenia w stronę wschodu, niż miałoby nas przyciągać do zachodu, tam gdzie tak naprawdę są dzisiaj nasi sojusznicy i myślę, że tam, gdzie chcą być Polacy, którego świata częścią chcą być Polacy.
Tyle, że panie pośle, ta komisja no, w porównaniu z tym, jak miała wyglądać, a teraz jak wygląda i będzie wyglądała, to jest no, spora różnica. No, ona jest bezzębną komisją w zasadzie, bez tych najsilniejszych środków, które mogła wykorzystać przeciwko, jak pan mówi, politycznym przeciwnikom, czy konkretnie Donaldowi Tuskowi, tak?
Intencja oczywiście zostaje dokładnie ta sama. Faktycznie niektóre instrumenty zostały przez nowelizację pana prezydenta beze mną, tak? Pan redaktor użył takiego słowa.
No tak ją nazwałem, no w sensie, że nie ma tych sankcji, tak, którymi mogła...
Okej, ale z drugiej strony, ale lincz medialny przy użyciu znowu kilku osób, które zgodziły się zostać takim właśnie, pasować się na bolszewika, no jednak jest oczywisty i myślę, że także nie ma przypadku w tym, że wchodzimy w okres już takiej ostatniej prostej, jeżeli chodzi o kampanię. Także przyznam się, że bardzo mi się to nie podoba. To jest biegunowo odległe od tego, czym obecna władza miała być. I między innymi to jest jeden z tych powodów, dla których dłużej z nimi nie chcę iść administracji.
Ale panie pośle, ale mówi pan o linczu medialnym i nazywa pan innych bolszewikami.
Bo się zgodzili być sługusami obozu władzy po to, żeby realizować interes jednej partii.
No tak, ale...
No, jeszcze w dodatku, to co mówię na samym początku, instrumentalne wykorzystywanie aparatu państwa.
Panie pośle,
Do neutralizacji, likwidacji jakkolwiek wrogów politycznych czy przeciwników politycznych, zwłaszcza że to słowo wróg akurat prezes Jarosław Kaczyński użył w kontekście Donalda Tuska, więc jakby Donald Tusk z jednej strony no bardzo dobrze, ale z drugiej strony proszę zwrócić uwagę, że Jarosław Kaczyński boi się debaty z Donaldem Tuskiem, boi się nawet pojedynku w Warszawie z Donaldem Tuskiem, jednocześnie nie boi się wykorzystywać czy wprowadzać tego typu prawa po to, żeby walczyć z Donaldem Tuskiem rękami innych.
Został przez Sejmową Komisję Etyki ukarany za użycie tego określenia.
Także przyznam szczerze, że jest to przykład wyjątkowego tchórzostwa ze strony Jarosława Kaczyńskiego.
Panie pośle, pana wypowiedź zacytuję z września 2020 roku, czyli już po tych chyba jednych z ważniejszych napięć pomiędzy Porozumieniem a Prawem i Sprawiedliwością, bo tak zwane wybory kopertowe już wtedy były.
Nielegalne wybory kopertowe.
No tak, ale wtedy już ten temat jakby był zamknięty, bo już odbyły się wybory prezydenckie. Mówię, że to było we wrześniu 2020 roku i mówił pan tak. Zjednoczona Prawica jest największą wartością dla Polski w ostatnich 30 latach. To najbardziej udany projekt polityczny. Po 5 latach rządów Zjednoczonej Prawicy. Po kolejnych 3 mówi pan o bolszewi?
Jak można tak skrajnie zmienić swoje stanowisko?
Jestem posłem pierwszej kadencji, przyznam się szczerze, wiele rzeczy czasem z boku wygląda zupełnie inaczej niż od środka. Doświadczenie jakby wyborów kopertowych, ale potem chociażby.
To jest po tym doświadczeniu.
Tak jest, ale także po tym, co się działo w kontekście zamachu na wolność mediów. Mam na myśli pierwsze podejście pod Lex TVN. Udało nam się zablokować. Potem ten podatek medialny, czy pan redaktor, czy państwo pamiętacie, kiedy wszystkie redakcje, bo my żeśmy blokowali.
No tak, pamiętamy, też nie weszło to w życie.
Czyli grupka posłów wtedy ta nasza blokowała i udało nam się kilka tych tematów szkodliwych, wyjątkowo szkodliwych dla Polski zablokować. Udało nam się także uratować KPO, bo przecież pierwotnie PiS chciał postawić weto. Także myślę, że gdzieś dojrzewało we mnie to, że ta władza się degeneruje w sposób absolutnie niebywały. Nie chciałem się degenerować razem z nimi, nie chciałem przyjąć ich propozycji, chciałem być wierny swoim poglądom i taki jestem. Idę swoją drogą, to prawda, ale
Panie pośle, ale wtedy pan był wierny swoim poglądom i teraz pan jest wierny swoim poglądom. Wtedy mówiąc o największej wartości dla Polski w ostatnich 30 latach Zjednoczonej Prawicy i dzisiaj mówiąc to, co pan mówi, jest pan w ciągu tych 3 lat cały czas wierny swoim poglądom, czy albo wtedy, albo teraz to jest gra?
wszedłem z konkretnymi ideami i pomysłami i przyznam się szczerze, jestem rozczarowany kilkoma osobami, ale także jestem rozczarowany tym, czym stał się obóz władzy. Więc ja wszedłem z wielkimi nadziejami, że...
Ale czym był w 2020 roku? Tym samym. To było po zmianach w sądownictwie, to było po wyborach kopertowych, to było po, nie wiem, aferze respiratorowej.
Nie, nie, absolutnie nie. Nie, nie, nie. Sposób degeneracji, czy
No masa historii wtedy już.
o aferze respiratorowej to żeśmy się powoli dowiadywali, że być i tak do końca do dzisiaj nie wiem, co tam się tak naprawdę wydarzyło.
Wrzesień 2020. Już, to wiedzieliśmy o tym. Okej, ale chodzi mi o to, że wrzesień 2020 to nie był czas, który tak mocno odbiegał od tego, co wiemy dzisiaj o rządach Zjednoczonej Prawicy.
Był, to jeszcze było przed zamachem na moje byłe środowisko polityczne, przed wykorzystywaniem w ogóle całego aparatu politycznego, żeby rozbić moją byłą partię polityczną, przed tą ogromną grabieżą.
No, trochę się wydarzyło, ale...
Jak można nazywać się patriotą i grabić swój własny kraj i własnych rodaków? Mam na myśli to, co się obecnie dzieje z majątkiem narodowym. Przed próbą, czy już ostatecznie przed likwidacją Lotosu. Także i przed tym nawet czym chociażby jest ta komisja Lex Tusk. Więc przyznam się szczerze, no bardzo dużo się zmieniło. Ta władza degenerowała się w sposób, bym powiedział, skrajnie szybki i moim zdaniem taką tą granicą czy momentem przełomowym były wybory kopertowe, kiedy już dojrzewało w części w nas, że tak dalej być nie może, ale nie sądziłem, że ta władza po takiej nauczce pójdzie jeszcze dalej.
Okej.
Okazało się, że nie wyciągnęli wniosków, tylko poszli jeszcze dalej, bo to, co ich dzisiaj łączy, to są stanowiska i chęć utrzymania władzy za wszelką cenę. Nie chciałem z takimi ludźmi więcej wspólnego. Tyle.
Panie pośle, dużo ostatnio się mówi o Romanie Giertychu i jego stanowisku wobec prawa aborcyjnego. Ostatecznie, nie wiem w sumie na czym stanęło to oświadczenie było wczoraj Romana Giertycha, w którym powiedział, że dyscypliny dochowa partyjnej, więc można zakładać, że pewnie będzie za tym rozwiązaniem, które proponuje Platforma. Czy pan poseł też zagłosuje za aborcją do 12 tygodnia ciąży?
W tej sprawie akurat byłem jednoznaczny. Wypowiadałem się medialnie. Po pierwsze, nie podpisałem wniosku do Trybunału Konstytucyjnego i wydaje mi się, że nawet chyba rozmawialiśmy tutaj w studiu dlaczego.
Być może.
I także nie poparłem tego skrajnego projektu w lewo i skrajnego projektu w prawo, bo ani w jednym, ani w drugim nie było uwzględnione. Kobieta była traktowana jak ideologia, a mi się to nie podoba. Uważam, że kobieta powinna być w centrum.
Czyli ten Koalicji Obywatelskiej uważa pan za właściwy, tak?
Rozmawiałem na ten temat z liderami Platformy przed jakby tym naszym porozumieniem i naszą współpracą i to, co dla mnie jest ważne, to to, żeby w tym projekcie była ujęta kompleksowa opieka nad kobietą, niezależnie jaką decyzję podejmie, bo zdaję sobie sprawę, że są sytuacje tragiczne, są sytuacje trudne.
No tu nie chodzi tylko o tragiczne, tu jest do 12 tygodnia ciąży, jeżeli kobieta...
Nie, tam jest to obwarowane, bym powiedział.
No rozmową z lekarzem.
No nie tylko rozmową z lekarzem, także całą kompleksową opieką ze strony lekarskiej, nie tylko lekarzem, rozmowa z lekarzem,
A czym jeszcze? No tak, ale chodzi mi o to, że nie musi być tragicznej sytuacji, musi być po prostu wola przeprowadzenia aborcji. Wystarczy.
ale też muszą być konkretne przesłanki i to w tym projekcie jest zawarte, jest dana możliwość
Nie. Nie, to jest kwestia woli. Woli i konsultacji.
bardzo poważnych konsultacji od strony medycznej. No, też trzeba...
Nie, medycznych przesłanek nie musi być żadnych, panie pośle. Tam nie musi być medycznych przesłanek.
Znaczy nie musi być w kontekście zagrożenia życia, ale mogą być inne. Tak czy inaczej mówię tylko o tym, że niezależnie od tego, jaką decyzję podejmie kobieta, a musi mieć do niej prawo, musi liczyć na wsparcie państwa.
Mhm. Okej.
I dla mnie to było kluczowe.
Czyli, panie pośle, jest pan za tym rozwiązaniem w każdym razie.
Za tym kompleksowym, które zostało przedstawione.
Mhm.
Tak.
Panie pośle, to jeszcze zapytam o Michała Kołodziejczaka, tak.
Znaczy powiem jeszcze jedną rzecz, bo wyszedłem od tego, że nie podpisałem wniosku do Trybunału Konstytucyjnego, bo uważałem, że wielką wartością jest kompromis, zwłaszcza w takich sprawach światopoglądowych.
Okej. No to przepaść dzieli kompromis aborcyjny, ten z 93 roku od tego rozwiązania, panie pośle.
Z całą pewnością, bo przede wszystkim nawet w tamtym ujęciu nie było uwzględnionej właśnie tej kompleksowej opieki nad kobietą, czy generalnie nad rodziną. Niezależnie od tego, jaką decyzję podejmie, uważam po prostu, że należy budować i tworzyć kompromisy, a ten projekt będzie dobrym wyjściem do zbudowania trwałego kompromisu. Mam taką nadzieję. Jestem za tym, żeby budować kompromisy, a nie je burzyć.
No
Dlatego ten projekt jest absolutnie dobrym punktem wyjścia do tego, żeby ten kompromis zbudować.
ale to on odbiega od, jeżeli nazywamy kompromisem ten z 93, no to ten projekt aborcji do 12 tygodnia ciąży no jest czymś zupełnie innym.
I dokładnie to mówiłem, jestem przekonany, że mówiłem to w tym studiu, że jeżeli zniszczymy tamten kompromis, to następny już będzie inny, bo na pewno nie będzie powrotu do tego samego, który był.
Okej, bardziej liberalny.
Taki jest po prostu ten świat i tak należy do tego podejść. Przede wszystkim zbudować na nowo kompromis, a nie ciągle przepychać się o różne zmiany w prawie i przede wszystkim umiejscowić czy traktować kobietę w centrum i nie dać jej w żaden sposób, żeby została zmiażdżona przez ideologię, jedną bądź drugą.
Michał Wypij, poseł Koalicji Obywatelskiej, cały czas jest z nami i będzie w internetowej dogrywce, także sedna sprawy. Ta już za chwilę kończymy radiową część naszej rozmowy.
Radio Plus. Sedno sprawy.
Michał Wypij, Koalicja Obywatelska, poseł i kandydat tej partii na posła, koalicji w zasadzie, nie partii, bo Koalicja Obywatelska partią nie jest Jest dzisiaj gościem Sedna Sprawy. Panie pośle, o Michale Kołodziejczaku jeszcze chwilę porozmawiajmy, bo to ciekawa historia. Pan z powodu sojuszu, porozumienia pod kierownictwem pani poseł Magdaleny Sroki, sojuszu z Michałem Kołodziejczakiem, z tego porozumienia odszedł i razem z Michałem Kołodziejczakiem do Koalicji Obywatelskiej weszliście na jednym wydarzeniu, taka Rada Krajowa Platformy, no jakieś 2 tygodnie temu, prawda? I wasz akces został ogłoszony. Nie uwiera teraz już Michał Kołodziejczak?
To żeby była jasność, oczywiście o tym, że Michał Kołodziejczak znajdzie się na listach, to zostałem zaskoczony, nie podejmowałem tej decyzji. To jest pierwsza rzecz. Druga sprawa, że w tamtym momencie, kiedy odchodziłem z porozumienia, po pierwsze byłem zaskoczony, że jest próba połączenia porozumienia z Agrounią jako jeden twór partyjny. Po drugie, ja się wtedy wypowiadałem publicznie także o tym, że wierzę w to i uważam, że najlepszym rozwiązaniem byłaby wspólna lista. Taka lista, która pozwoli wierzyć w to, że można wygrać z Prawem i Sprawiedliwością, szeroka lista. I tamto rozwiązanie traktowałem jako próbę ucieczki czy odejścia, albo na pewno rozwiązanie, które przeszkodzi zbudowaniu tej jednej listy. Więc ja tu przedstawiałem zupełnie różne filozofie i jeżeli się okazuje, że Michał Kołodziejczak po tym czasie zmienił zdanie i też uważa, że trzeba zbudować jak najszerszą listę, tak naprawdę to jego trzeba pytać o zmianę zdania. To i byłem konsekwentny, jestem dokładnie w tym miejscu, w którym planowałem być. Uważam, że to miejsce, czy ten zespół pozwala wierzyć w to, że można z Prawem i Sprawiedliwością wygrać z tą wielką machiną władzy.
Ale mówi pan o taktyce, ale też mówi wtedy, nie widzę jakichkolwiek potencjalnych wspólnych elementów programowych, więc to nie chodziło tylko o taktykę.
To prawda.
To chodziło o Michała Kołodziejczaka jako takiego, jak rozumiem. I dzisiaj jesteście w jednej formacji.
To prawda, bo postulaty gospodarcze były biegunowo odległe tego, co jest dla mnie ważne. Ja jestem liberałem gospodarczym, wierzę w wolność gospodarczą, swobodę gospodarczą, w talent, kreatywność Polaków i pod tym względem jestem konsekwentny. A wydaje mi się, że po ostatnich wypowiedziach to Michał Kołodziejczak zmienił zdanie. Jeżeli tak, no to dobrze.
Okej, to Romanie...
Ale ostatecznie też, żebyście Państwo mieli jasność, o wszystkim zdecydują wyborcy. Zarówno jeżeli chodzi o pana Michała Kołodziejczaka, tak jak i moją osobę w Olsztynie.
Jasne.
Naszym zadaniem jest na tym etapie po prostu wygrać te wybory, zrobić jak najlepszy wynik, przekonać Polaków czy mieszkańców Olsztyna do tego, żeby nam zaufali, bo ważna jest zmiana. Rozumiem, że zadanie Michała Kołodziejczaka jest zdobywanie tych głosów na wsi. I tyle. I każdy z nas będzie rozliczony ze swojego zadania.
To teraz o Romana Giertycha jeszcze zapytam. Wspomniałem o Romanie Giertychu. On też będzie kandydatem Koalicji Obywatelskiej w Świętokrzyskim. Z ostatniego miejsca ma startować Roman Giertych. Dobrze się pan czuje w jednym ugrupowaniu w towarzystwie Romana Giertycha?
Czy po pierwsze nie jesteśmy w jednym ugrupowaniu?
Koalicja Obywatelska to jest ugrupowanie, można tak powiedzieć, bo to nie jest, nie powiedziałem partia polityczna, ugrupowanie, no sojusz, koalicja, no to w jednej koalicji niech będzie.
Nie, no to... Znaczy, to nie jest moja bajka, zupełnie nie mój charyzmat.
No jest pana bajka, jesteście w jednej bajce.
No, jesteśmy na jednej liście, no to też bądźmy poważni. Ostatecznie to wyborcy decydują.
A to co bardziej w polityce, no to właśnie bycie na jednej liście, bycie w jednej Formacji to chyba ma świadczyć o jakiejś więzi, wspólnocie.
Wspólne działanie i potem konsekwencje naszych wspólnych wyborów.
Mhm.
Na razie jesteśmy jeszcze przed tym etapem. Tak naprawdę wyborcy decydują, czy pan Roman Giertych zostanie faktycznie parlamentarzystą z tamtego okręgu świętokrzyskiego.
Mhm.
Jest, jak rozumiem, na ostatnim miejscu.
No partia dała mu szansę.
Dała mu szansę, ale ostatecznie o tym decydują wyborcy. Także to wyborcy muszą zdecydować, czy chcą mieć takiego reprezentanta w polskim parlamencie.
Jasne. Jakbym pana zapytał o Łukasza Mejzę, to też pan powie, wyborcy zdecydują, czy by pan skrytykował Prawo i Sprawiedliwość, że go umieszcza na listach?
Nie no, naciąganie rodziców chorych dzieci, ale to naprawdę no jest
A, no właśnie, no Roman Giertych podejrzany w sprawie... Znaczy ja nie bronię Łukasza Mejzy, tylko chodzi mi o to, że ten argument nie zawsze, jak rozumiem, działa, tak? Że wyborcy zdecydują.
nie, każdy stawia jakby swoje standardy.
Przed chwilą pan mówił, że...
To, że mi nie pasuje charyzmat,
No właśnie, to czy Roman Giertych to są standardy Koalicji Obywatelskiej właściwe?
czy że nie pasuje mi język, czy sposób prowadzenia polityki, czy wcześniej, czy przeszłość pana Romana Giertycha, porównanie do oszukiwania rodziców chorych dzieci, no to przyznam się szczerze, no to są zupełnie dwie różne rzeczy.
Mhm. To co pasuje? Nie, mi chodzi o samą argumentację, panie pośle.
No nie wiem, jak można je porównać.
Chodzi mi o to, że mówi pan w przypadku Romana Giertycha, nie chce pan oceniać decyzji politycznej, mówi pan, wyborcy zdecydują, więc ja podaję przykład Łukasza Mejzy, gdzie nie mówi pan, co wyborcy zdecydują, tylko jednak krytykuje pan Prawo i Sprawiedliwość.
No bo decyzję podjął de facto Donald Tusk.
Więc pytam, jak pan ocenia tę decyzję Donalda Tuska i kierownictwa Platformy, czy w zasadzie Donalda Tuska, bo w tej sprawie to jednoosobowo ją podjął, o przyjęciu Romana Giertycha na listy.
No jest bardzo ryzykowna, przyznam się szczerze, i nawet po tych pierwszych opiniach, które słyszałem zwłaszcza od młodych ludzi na kampusie w Olsztynie, no to widziałem, że z taką dużą rezerwą tego podchodzą. Dlatego jeszcze raz mówię, że o wszystkim tak czy inaczej zdecydują wyborcy.
Mhm.
Jednak nie porównałbym zupełnie Romana Giertycha przy moim całym krytycznym spojrzeniu na jego sposób uprawiania polityki do Łukasza Mejzy.
Mhm.
To są zupełnie dwie różne rzeczy, moim zdaniem. Ale każdy...
Jeden i drugi jest w orbicie zainteresowań organów ścigania. I Roman Giertych, i Łukasz Mejza. Więc może się okazać, że tych punktów wspólnych jakiś będzie więcej. Panie pośle, to chciałem jeszcze zapytać o to, o czym pan wspominał, o ten czas presji Prawa i Sprawiedliwości, nacisków, jak pan mówił. To jest wypowiedź chyba na temat. Mówił pan, tak wyglądały mniej więcej tamte dni w poczuciu strachu i łamania kręgosłupów. Tym bardziej miałem motywację, żeby nie pękać, mimo że kilka osób różnymi kanałami próbowało nacisnąć na mnie i moją rodzinę. Co tak naprawdę się działo, panie pośle? Tak jakby pan konkretnie powiedział, kto naciskał, co robił, czym, nie wiem, szantażował.
Gdzieś, tak, były elementy.
Bo jeżeli to jest taki duży poziom ogólności, to wszystko jest mniej wiarygodne. A gdyby padło jakieś nazwisko, konkretne działania, propozycje.
Obiecałem sobie, że oczywiście w jakieś kulisy odsłonię gdzieś być może na koniec mojej kariery politycznej w książce.
A dlaczego? A dlaczego teraz pan tego nie może powiedzieć, panie pośle?
Bo myślę, że to będzie dobry czas. Nie chciałbym, żeby ktoś wykorzystał tak ważny moment do jakiejś gry politycznej czy wyborczej.
Ale jeżeli ktoś takie złe rzeczy robił, to dlaczego tego nie ujawniać?
No wszystko przyjdzie w miejsce i czas. Mam nadzieję, że przyjdzie miejsce i czas. No, byliście Państwo, obserwowaliście tam te wydarzenia, gdzie niektórzy politycy potrafili zmieniać zdanie.
Ale to pan mówi o czymś więcej, mówi pan o rodzinie chociażby, tak?
Jedno zdanie mieli rano.
To jest coś, czego, okej, no obserwujemy brutalną politykę, ale takich rzeczy, no to już nie widzimy, prawda?
Tak, pamiętam. Są rzeczy...
Więc pytam, co i co...
No, jeden z takich przykładów, bez podawania nazwisk, akurat gdzieś mogę podać. No to obserwujecie Państwo media w tym trudnym momencie, w którym faktycznie media państwowe robią z nas tak naprawdę zdrajców, antypaństwowców, którzy tak naprawdę stoją na straży litery prawa, ale w tym samym czasie czytam na jednym z największych portali, że jeden z członków mojej rodziny zostanie ukarany, jeżeli chodzi o drogę służbową, jego kariera zostanie zablokowana właśnie przez to, że ja ciągle trwam przy tych wartościach, które dla mnie były ważne. I takich elementów było dużo. To były takie szczury wpuszczane do mediów, które miały w jakiś sposób wywołać presję na nas. Ich było dużo więcej, one były dużo mocniejsze.
Okej.
Tak jak mówię, w to była zaangażowana spora część mojej rodziny i ja tego im nie zapomnę, bo uważam, że jeżeli ktoś wykorzystuje aparat państwa, żeby naciskać na rodzinę w ten sposób, bym powiedział w sposób bardzo zdecydowany, akurat my jesteśmy twardą rodziną, więc my sobie nie pozwalamy takie rzeczy, no to przekracza pewne granice.
No to jak...
To znaczy, że gdzie jest ta granica? Na wschodzie?
Ale zna pan konkretne osoby z Prawa i Sprawiedliwości, które to robiły? Czyli to...
No, domyślam się, ale chciałbym mieć wygląd w dokumenty. Dzisiaj jest to oczywiście mocno ograniczone, ale chciałbym mieć takie twarde dokumenty czy rozkazy na papierze i kiedyś doprowadzić do tego, że osoby za to odpowiedzialne poniosą konsekwencje, głównie dlatego, żeby nikomu w przyszłości nie przyszło do głowy, żeby robić podobne rzeczy. Bo to znaczy, że ktoś zamienił polskie służby w policję polityczną.
A były wykorzystywane do tego wprost służby? Ma pan takie, nie wiem, przekonanie, przypuszczenie? Jaki to jest poziom?
Mam bardzo poważne przypuszczenie i mam nadzieję, że po wyborach będę w stanie to zweryfikować.
Panie pośle, to jeszcze na koniec o jedną rzecz zapytam. Jak pan ocenia rządy PO-PSL 2007-2015? Tak w kilku zdaniach, bo już do końca dobrnęliśmy prawie.
Była to, myślę, że była też seria popełnionych błędów, ale nie...
Ale to był dobry czas dla Polski, bardzo dobry.
Znaczy generalnie 30-lecie oceniam jako bardzo dobry czas dla Polski, ale uważam, że niektóre lata można było wykorzystać lepiej.
No to te 7-15, tylko o te pytam. Rządy Donalda Tuska, Ewy Kopacz.
No to myślę, że można było to zrobić lepiej i następne rządy będą dużo lepsze.
Ale to nie był dobry czas dla Polski? To nie były dobre rządy?
Niezły, ale nie był jakiś najlepszy czy wybitny. Myślę, że można było uniknąć kilku wpadek z jednej strony, a z drugiej strony być może wykorzystać lepiej szanse. I tyle. Jestem przekonany, że następne rządy będą dużo lepsze.
A mówił to Michał Wypij, poseł Koalicji Obywatelskiej, kandydat tejże partii z Olsztyna do polskiego Sejmu.
Dziękuję.
Bardzo dziękuję panu posłowi za rozmowę, państwu dziękuję bardzo za spotkanie i życzę udanego dnia.
Radio Plus. Sedno sprawy.